Cześć, dzień dobry. Witam Was z tej strony Justyna z kanału Pani od Tarota. Cieszę się bardzo, że spotykamy się na prognozie na luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dziękuję Wam za wszystkie Wasze suby, lajki, komentarze. Zawsze bardzo cieszy mnie Wasza aktywność tutaj. Mam też nadzieję, że ten nowy rok zaczęliście z przytupem. Prognozy na luty będziemy robić tradycyjnie dwoma taliami. Pierwszą sprawdzimy ogólną energetykę, czyli takie zdarzenia, które mogą pracować gdzieś w tle, a drugą sprawdzimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania na luty dwa tysiące dwudziesty czwarty dla poszczególnych znaków zodiaku. Kochani, pamiętajcie, to są czytania ogólne, dopasowane do Waszego znaku słonecznego. Weźcie z nich to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie to, co z Wami po prostu nie rezonuje. Ponadto, jeżeli kogoś woła czytanie indywidualne albo macie pytania do moich kart, zapraszam do kontaktu indywidualnego, czy to przez maila, czy przez stronę internetową, czy przez mój Instagram. Tymczasem zapraszam już na prognozę. Dobrze, kochani, to spójrzmy na energetykę na luty dla naszych astrologicznych strzelców. Dobrze, kochani, to spójrzmy na te karty dla naszych astrologicznych strzelców na luty. Paź mieczy, cesarz, cesarzowa, koło fortuny. I patrząc na te karty, mam poczucie, że taki ogólny scenariusz może się sprowadzać do tego, że tutaj do strzelców będą dochodziły jakieś pogłoski na temat tego, że ktoś z waszego najbliższego otoczenia będzie powiększał rodzinę. Być może tutaj komuś urodziło się dziecko. Ponadto też dla tych strzelców, które funkcjonują w rodzinach, w jakichś komórkach rodzinnych, te tematy związane z rodziną, być może z jakimiś strukturami rodzinnymi, mogą być bardzo istotne w lutym i jakoś być przedmiotem dyskusji. Może być też tak, że na te struktury rodzinne będą tutaj wpływały jakieś okoliczności zewnętrzne. Ale spójrzmy, kochani, na te karty jeszcze pojedynczo. W pierwszym tygodniu lutego mamy pazia mieczy i po pierwsze ta karta może wnosić, że dla części strzelców pojawi się takie pragnienie dokształcenia się w pewnych kwestiach, być może w obszarze zawodowym.
To może się manifestować poprzez chęć przeczytania jakichś dodatkowych książek, lektur, poprzez zapisanie się na jakieś kursy, szkolenia, warsztaty. Ale też warto w szczególności w tej pierwszej połowie lutego zwracać uwagę na Wasze dzieciaki. Być może trzeba będzie z nimi jakieś zasady funkcjonowania ustalić, wyznaczyć jakieś granice. Natomiast ten paź mieczy też może wnosić, że na początku lutego tutaj, szczególnie w obszarze zawodowym, będzie panował jakiś chaos informacyjny, harmider informacyjny. Tutaj nie wszystko może być jasne i też może być dużo plotek, jakichś niepotwierdzonych informacji. Też warto w szczególności uważać, żeby być może z przełożonym nie wdawać się w jakieś słowne gównoburze, bo w tym paziu mieczy bardzo łatwo od słowa do słowa wdać się w jakąś przepychankę słowną, w której wytracamy energię, a z której długofalowo nic nie wynika, bo tak jak powiedziałam, w tym paziu mieczy to są jakieś plotki, pogłoski, niepotwierdzone informacje i one nas drenują z energii, natomiast niewiele wnoszą. Warto też, aby strzelcy na początku lutego uważały na swoje struny głosowe, żebyście tutaj przypadkiem nie stracili głosu. I też, kochani, jeżeli będą do Was być może właśnie w środowisku zawodowym jakieś plotki docierać, to karty nie polecają tutaj angażowania swojej energii w te plotki, bo z tego zbyt wiele nie wynika. Te plotki mogą też właśnie dotyczyć jakichś awansów, być może zmian w strukturach zawodowych, natomiast też ten paź mieczy każdorazowo poleca raczej szukanie informacji u źródła niż opieranie się na tym, co zostało Wam przekazane z trzeciej, piątej, siódmej ręki. I w drugim tygodniu lutego mamy kartę cesarza. I ten cesarz po pierwsze może wnosić, że tutaj strzelce będą chciały brać sprawy w swoje ręce, być może właśnie w obszarze zawodowym, natomiast to może być też postać zwierzchnika i tak jak mówiłam, warto uważać, żeby z taką osobą w jakąś zbędną polemikę nie wchodzić. Może być też tak, że tutaj ta osoba zwierzchnia przyjdzie do Was z jakimiś informacjami na temat możliwości rozwoju zawodowego, które też będą trochę zapośredniczone przez przypadek, ale też dla części osób ten cesarz może wnosić, że tutaj będzie wybijała postać Waszego partnera, męża, być może szefa. Może też dla części strzelców będą wybijały tematy związane z ojcostwem, z rodzicielstwem bądź z Waszym tatą. I tak jak powiedziałam, szczególnie w tej środkowej części lutego tutaj jakieś kwestie związane z rodziną, być może też z planowaniem rodziny, z planowaniem powiększania rodziny mogą być bardzo istotne. I też, drogi strzelcu, karty tutaj przestrzegają, że jeżeli nie planujesz powiększania rodziny, to szczególnie w tej drugiej połowie lutego uważaj, bo sprawy mogą się układać w taki sposób, że rzeczy się tutaj zadzieją też przypadkiem. Natomiast w trzecim tygodniu lutego możesz w ogóle usłyszeć właśnie o tym, że komuś ta rodzina się powiększa.
Ponadto też mogą wybijać właśnie tematy związane z Twoją mamą, z Twoją rodzicielką, bądź z jakąś kobietą w typie cesarzowej, czyli z taką kobietą trochę starszą, która coś już w życiu osiągnęła, która jest mamą. To może być mama, to może być przyjaciółka, to może być też szefowa. Być może ktoś taki będzie do Ciebie wracał z jakimiś niespodziewanymi informacjami, które właśnie będą się pojawiały ze względu na okoliczności losowe. Natomiast mam też takie poczucie, że dla strzelców ta druga połowa lutego może właśnie wnosić dużo pomyślnych zbiegów okoliczności, szanse, okazje na zwiększenie swojego terytorium, czy to zawodowego, czy być może na skorzystanie z jakichś tutaj okazji, pomyślnych zbiegów okoliczności, bo w karcie cesarzowej mamy potencjał na to, żeby tutaj nasz potencjał został zauważony, być może też z tłem zawodowym. Tutaj to, co sobie wypracowaliśmy, ma szansę na docenienie, ale też my sami możemy chcieć inwestować w poprawę czy to życia zawodowego, czy życia osobistego i to się, kochani, różnie może manifestować. Być może dla kogoś to będzie wnosiło tutaj chęć podążania w kierunku awansu, a być może ktoś na poziomie takiego życia codziennego, materialnego będzie chciał zainwestować w poprawę jakości, na przykład tego, jak wygląda jego salon poprzez wymianę kanapy. To się różnie może materializować. Tutaj też mogą do strzelców przychodzić jakieś kwestie pokusy czy pragnienia związane z poprawą wizerunku. Być może jakieś okazje też zostaną tutaj zapośredniczone przez zbiegi okoliczności. Całościowo ta druga połowa lutego to jest bardzo fajny czas na to, żeby tutaj strzelce dawały upust swojej kreatywności, bo tutaj mamy takie jakości, które tą kreatywność wspierają i możecie stworzyć coś naprawdę unikatowego. I pod koniec miesiąca mamy kartę Koła Fortuny i to Koło Fortuny po pierwsze może wnosić jakieś zmienne nastroje. Być może to będą właśnie zmienne nastroje kobiety w typie cesarzowej, mamy, szefowej, siostry czy przyjaciółki, być może Twoje, drogi strzelcu. Natomiast warto sprawdzać właśnie, jak tam z Twoją stabilnością emocjonalną, bądź co w danym czasie podrzuca Ci otoczenie, bo tutaj właśnie może być kalejdoskop emocji. Tutaj też priorytety mogą się zmieniać z chwili na chwilę, trochę tak jak w tym paziu mieczy, natomiast w kole fortuny, no tutaj jest to zapośredniczone przez jakieś okoliczności losowe. W tym kole fortuny karty mówią: spodziewaj się niespodziewanego, natomiast dzięki tym różnym zbiegom okoliczności możesz się znaleźć w miejscach i w okolicznościach, w których inaczej byś się nie znalazł, nie znalazła. I nawet jeżeli będziesz siedzieć na jakiejś rozmowie rekrutacyjnej i zastanawiać się, co ja tu robię, w ogóle ten awans nie jest dla mnie i tak mnie nie wybiorą, to mimo wszystko weź w tym udział, bo w tej konfiguracji kart naprawdę może Ci to wyjść na dobre i zaprocentować w długofalowej perspektywie.
W kole fortuny też weźcie poprawkę na to, że jakieś Wasze plany i zamiary mogą się przesuwać, mogą doświadczać tutaj kolizji z rzeczywistością, więc warto mieć zapas czasu, zapas pieniędzy, warto mieć jakiś plan B, C i D, po to, żebyście, kochani, wiedzieli, co zrobicie, jeżeli Wasz pociąg nie dojedzie albo jeżeli Wasz laptop danego dnia postanowi nie odpalić. Tak jak powiedziałam, tutaj w kole fortuny spodziewaj się, drogi strzelcu, niespodziewanego, ale jednocześnie miej z tyłu głowy wyrozumiałość dla siebie i do otoczenia, bo takie zmienne koleje losu też mogą tutaj generować właśnie jakieś napięcie i te zmienne nastroje. Całościowo te karty wyglądają dla Was, kochani, całkiem korzystnie i generalnie w tej energetyce ogólnej, szczególnie ta środkowa część lutego, w zasadzie od drugiego tygodnia do końca lutego, no rysuje się bardzo fajnie, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe. Tu możecie chcieć brać sprawy w swoje ręce, dbajcie na rozmowach rekrutacyjnych o swój wizerunek, ale jednocześnie karty podpowiadają, że okoliczności mogą spiskować na Waszą korzyść, więc trzymam kciuki, żebyście tutaj skorzystali z tego potencjału w energetyce i znaleźli dla siebie coś fajnego, co będzie Wam długofalowo procentować. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj mamy zarówno cesarza, jak i cesarzową, czyli partnera i partnerkę. I to mogą być osoby, które są już dojrzałe, które są gotowe do relacji, które poznacie być może trochę z przypadku, natomiast kochani też sprawdzajcie, bo tutaj w kartach jest zarysowane coś takiego, że te osoby już w jakichś strukturach rodzinnych też mogły funkcjonować, więc oczywiście sprawdzajcie, na ile takie historie też są dla Was atrakcyjne. I spójrzmy już na same relacje. Dziewiątka mieczy, król buław, siódemka monet. Patrząc na te karty w relacjach, mam takie poczucie, że jest tutaj bardzo duża zmienność na poziomie energetyki. I też, drogi strzelcu, być może sprawdź ze sobą, na ile Ty potrzebujesz takiej zmienności, żeby mieć poczucie, że coś się dzieje, a jeżeli powiedzmy ta energetyka utrzymuje się na w miarę stabilnym poziomie, to być może masz jakieś poczucie zagrożenia bądź znudzenia. To jest jaka myśl, jakaś myśl, natomiast sprawdźcie, kochani, ze sobą. I w początkach lutego, w pierwszych dziesięciu dniach lutego mamy kartę dziewiątki mieczy. I po pierwsze ta karta może wnosić tutaj jakieś stany melancholijne, jakieś trudne, czarne myśli, być może obniżony nastrój, być może gorsze spanie. Tutaj możecie mieć jakąś być może deprechę, być może związaną z brakiem światła, lekki stan obniżonego nastroju. Sprawdzajcie, jak to z Wami rezonuje. Być może dla części osób prawdziwy jest scenariusz, że jest to jakieś załamanie rąk związane z mężczyzną w typie króla buław i to mogą być różne typy sytuacji. Być może to jest ktoś, z kim chcielibyście się spotykać, natomiast ta osoba się nie odzywa, załamujecie ręce.
Być może to jest jakiś mężczyzna z Waszego otoczenia, być może to jest Wasz partner i być może ta osoba zrobiła coś takiego, co sprawia, że myślicie sobie, no nie mogę, strasznie mnie to martwi, przybija mnie to. Więc kochani, sprawdzajcie, co to jest. Starajcie się wyłapywać te myśli, które odpalają w Was te trudniejsze emocjonalnie stany, wzbudzają tutaj jakieś trudniejsze emocje. Oglądać te myśli, zastanawiać się, jakie emocje wzbudzają i też być w stosunku do siebie tutaj empatycznym, współczującym i wspierającym. Natomiast też dla części osób ten początek lutego w relacjach może wnosić jakieś historie zamknięć. Być może tutaj pewne historie relacyjne się dla strzelców zamkną, to mogą być historie związane z jakimiś znajomościami bądź z perspektywami na jakieś znajomości. Sprawdzajcie, kochani. I mam takie poczucie, że po tym dołku energetycznym strzelce mogą się wybijać w górę. Tu dosłownie jest wychylenie w drugą stronę. Możecie nabierać w środkowej części lutego wigoru. Możecie być pełni chęci też do spotykania się, do wychodzenia, do kontaktu z innymi. Ta energia może Was rozpierać, bo tutaj jest król buław. Natomiast kochani, jeżeli Was będzie akurat rozpierać energia, to sprawdzajcie, czy inne osoby, z którymi akurat się kontaktujecie, mają tej energii tyle samo. Po to, żeby uniknąć robienia rzeczy w cudzysłowie na siłę, warto uwzględnić potrzeby osób, które tej energii mają mniej i długofalowo stawiać na strategię win-win. Ta karta w negatywie przestrzega przed zbytnim autorytaryzmem i właśnie robieniem rzeczy na siłę. Ponadto dla części osób tutaj też może wybijać właśnie jakiś mężczyzna w typie króla buław, czyli taki mężczyzna autorytarny, pewny siebie, który działa, który zbyt wiele się nie zastanawia. To być może, drogi strzelcu, będzie ktoś z Twojej przeszłości, to może być ktoś, kogo kiedyś znałeś, znałaś i ktoś taki się pojawi, natomiast to też może być partner przełożony bądź ktoś z Twojego otoczenia. Taka osoba być może będzie się z Tobą chciała kontaktować, natomiast mam poczucie, że być może na realizację potencjalnych propozycji spotkań trzeba będzie trochę poczekać, bo pod koniec lutego mamy kartę przestoju, mamy siódemkę monet i ta karta może wnosić, że tutaj w relacjach zbyt wiele się nie będzie wydarzać. Natomiast jeżeli na pewnych przedsięwzięciach relacyjnych Ci zależy, to też karty proszą tutaj o cierpliwość i o wytrwałe zasilanie energią tych relacji, na których Ci zależy, po to, żeby one w długofalowej perspektywie mogły dobrze prosperować. Tak więc, gdybyście, kochani, wyczekiwali jakichś spotkań pod koniec miesiąca, to one się tutaj mogą przeciągać, telefon może nie dzwonić i karty tutaj po prostu polecają cierpliwość. Natomiast jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to poza tym, co już omówiłam w rozkładzie ogólnym, W tym rozkładzie na relacje mamy jakieś końce, być może mikrokońce jakichś historii relacyjnych, natomiast mam trochę takie poczucie, że to może być na zasadzie, no jedna osoba mi napisała, że już nie chce się ze mną spotykać, ale natychmiast uruchamia się w energetyce ktoś z przeszłości, kto może do Was tutaj wyciągać rękę, próbować się z Wami kontaktować. To jest mężczyzna w typie króla buław, najprawdopodobniej jakiś mężczyzna spod znaku ognistego, baran, lew, strzelec. Natomiast, kochani, w Królu Buław bardzo często są to wolne duchy i często jest to z takim rysem romansowym. Tutaj coś się może intensywnie zadziewać w środkowej części lutego, natomiast potem może być w tej relacji przestój. Tak jak powiedziałam, to jest bardziej rys romansowy tutaj w, tych, w tym rozkładzie na relacje partnerskie niż perspektywa na długofalową relację, więc też, kochani, sprawdzajcie, z jakimi intencjami ta osoba przychodzi i na ile takie intencje Wam odpowiadają. Tutaj karty mi nie definiują partnerki. Tak to dla Was, kochani, wygląda i spójrzmy na pracę. Paź mieczy, czwórka monet, dwójka kielichów. I wyszedł nam ponownie paź mieczy na początku lutego w obszarze zawodowym i mam takie poczucie, że to może wnosić, że tutaj w pracy będzie jakoś wyjątkowo dużo chaosu informacyjnego. Być może będzie właśnie harmider informacyjny, niepotwierdzone informacje, być może ludzie będą Was tutaj, kochani, chcieli wciągać w jakieś ploteczki, wymiany zdań na temat struktur zawodowych w Waszym miejscu pracy. Natomiast tak jak podkreślałam w tej energetyce ogólnej, warto uważnie gospodarować swoją energią i nie wytracać jej na te wymiany, z których w paziu mieczy zazwyczaj i tak niewiele wynika, natomiast wy koniec końców jesteście po prostu zdrenowani z energii. Warto też tutaj zwracać uwagę na osoby młodsze stażem, bo takie osoby mogą Wam jakoś energetycznie wybijać, mogą chcieć dyskutować wszelkie zasady obowiązujące w Waszym miejscu pracy i, to do, i do tego chcieć je dyskutować z Wami, więc kochani, sprawdzajcie, jak to może wyglądać. Dodatkowo w tym początku lutego też, jeżeli dostajecie jakąś informację z drugiej, z trzeciej ręki, to zamiast się na niej opierać, lepiej wrócić do źródła, sprawdzić w dokumencie źródłowym, w korespondencji mailowej, czy być może skontaktować się bezpośrednio z osobą, którą, która daną informację w cudzysłowie puściła w obieg. Tutaj nie ma co polegać na tym, co usłyszycie, bo coś może być przekłamane, przeinaczone. I mam takie poczucie, że odpowiedzią strzelców na ten chaos informacyjny będzie takie troszeczkę zamknięcie się w sobie, być może wycofanie do siebie. Tutaj jest podkreślone to, że strzelce w środkowej części lutego w obszarze zawodowym mogą chcieć stawiać na to, co już znają, mogą chcieć trzymać się swojego comfort zone, trochę jak żółw w skorupie, na zasadzie coś się dzieje, ja się chowam do mojego domku, nie ma mnie tutaj i proszę nie liczyć na moją proaktywność.
I kochani, jeżeli to jest ochrona Waszej energetyki, super, natomiast każdorazowo bądźcie na tyle elastyczni, żeby sprawdzić, na ile ta postawa obronna jest dopasowana do sytuacji, bo też prośbą z tej czwórki monet jest to, żeby być, starać się być elastycznym poznawczo i właśnie być może sprawdzać, no jeżeli nawet ta osoba stażysty, czy jakiejś oso- jakiegoś juniorka, kogoś młodszego stażem od Was, wraca do Was z jakimiś pomysłami, propozycjami usprawnień, tego, że można coś zrobić inaczej, to być może nie ma co mówić nie, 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 ty się nie znasz, tylko jednak tej osoby wysłuchać i sprawdzić, czy być może my faktycznie coś możemy zrobić inaczej. No tutaj jest pokazana taka mocna zachowawczość, natomiast karty mimo wszystko proszą o elastyczność i o dopasowywanie tego do sytuacji. I też, kochani, gdybyście to wy do kogoś wychodzili z jakimiś propozycjami w tej środkowej części lutego, też możecie na taką postawę trafić. Tutaj najkorzystniejszy czas w tym miesiącu rysuje się w drugiej połowie miesiąca. Tutaj mamy dwójkę kielichów i karty wnoszą, że warto stawiać na współpracę w tym miejscu zawodowym. Tutaj też mogą się trafiać jakieś fajne projekty, współpracę, okazje zawodowe, coś, co może być dla strzelców zasilające też na takim poziomie emocjonalnym w tym miejscu zawodowym. Więc kochani, pod koniec lutego miejcie oczy szeroko otwarte, być może pojawią się dla Was jakieś ciekawe propozycje i też ta druga połowa lutego wygląda najkorzystniej, jeżeli chodzi ogólnie o współpracę, bo tutaj ludzie mogą po prostu chcieć z Wami współpracować, mogą iść Wam na rękę, mogą Wam pomagać, podczas gdy w tej środkowej części lutego trochę bardziej może mieć miejsce taka postawa zamknięta, bycia przy sobie i niechęć do wychodzenia poza to, co już znane i nauczone. Tak dla Was te karty wyglądają i spójrzmy na finanse. Szóstka mieczy, as buław, rycerz buław. Patrząc na te karty, mam takie poczucie, że tutaj ogólna historia na finanse, na luty dla strzelców jest taka, że strzelce mogą chcieć nabierać dystansu do tych swoich finansów, patrzeć na nie trochę z oddali, być może coś tutaj analizować, natomiast po tym, po tym przyjrzeniu się sytuacji, ocenie takiej tych finansów na chłodno, strzelce mogą przechodzić do jakiegoś etapu zrywu, do etapu działania, brania spraw w swoje ręce. Tutaj mamy asa buław i ten as to jest taki bardzo duży potencjał energetyczny do tego, żeby zacząć działać, żeby stworzyć coś z niczego, więc tutaj strzelce w środkowej części lutego mogą chcieć tworzyć coś w finansach i to się, kochani, różnie może manifestować. Być może to będzie jakiś plan zwiększenia Waszych zarobków, zmiany pracy, wygospodarowania do, dodatkowych oszczędności albo właśnie jakiejś dodatkowej kasy. To jest początkowy etap, to jest faza numer jeden.
As jest pierwszą kartą w arkanach mniejszych, ostatnią jest dziesiątka, więc sami widzicie, że tutaj długa droga, natomiast całościowo tutaj jest spory potencjał kreatywny i dosłownie może Was energia rozpierać, co też jest podkreślone przez tego rycerza buław, że tutaj możecie chcieć się z jakiejś sytuacji swojej w finansach wytransferowywać, dokonywać jakichś poważnych zmian. Natomiast całościowo patrząc na te karty, dla części osób w finansach też mogą wybijać tematy związane z podróżami, z planowaniem podróży, być może z zakupem jakichś biletów lotniczych. Całościowo, drogi Strzelcu, ten luty wnosi tutaj naprawdę bardzo fajny potencjał i energię do działania. Warto z tego skorzystać, szczególnie że w tej energetyce ogólnej też jest wysoki potencjał na jakieś szanse i okazje zawodowe, więc jeżeli z tego skorzystasz, jeżeli zainwestujesz w to swoją energię, to być może otwiera się tutaj perspektywa na właśnie wytransferowanie się z obecnych finansów i na całościową poprawę też jakości tych Twoich finansów. Tak to dla Was, kochani, wygląda i spójrzmy na wyzwania. Sąd ostateczny, śmierć, dziewiątka kielichów. Patrząc na te karty w wyzwaniach, mam poczucie, że tutaj jest taka historia, że ten luty wniesie dla strzelców jakieś końce, jakieś transformacje. Pewne historie nieodwołalnie się, kochani, zamkną i będzie to oznaczało potrzebę działania i wyrwania się z dotychczasowych schematów. I to jest taka ogólna historia, ale spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo. Tutaj na początku lutego mamy kartę sądu i po pierwsze ten sąd razem z kartą śmierci mogą podkreślać jakieś zamknięcia. Być może w relacjach coś dla części strzelców się zamknie. Natomiast w związku z tym, że to jest w wyzwaniach, być może będzie to budziło jakieś trudniejsze emocje. Być może to melancholię, załamanie rąk, o którym mówiłam. Natomiast też, kochani, gdybyście właśnie mieli jakieś rozmowy relacyjne, interpersonalne, to też zwracajcie uwagę, z jakim nastawieniem do takich rozmów podchodzicie, żeby tutaj się za łatwo nie pokłócić, bo w tej karcie sądu też łatwo jest o eskalację, o to, że od słowa do słowa powstaje jakaś słowna właśnie przepychanka, a mamy na to potencjał, jakaś wymiana, taka ostrzejsza, więc sprawdzajcie właśnie, z czym Wy do danych rozmów podchodzicie. Natomiast ten koniec, koniec tych historii też może być problematyczny i całościowo mam takie poczucie, że strzelcom w ogóle może być trudno przyjąć to do wiadomości, może być trudno to puścić i zamknąć te drzwi przeszłości, bo tutaj dosłownie nie dość, że jest koniec, to jeszcze jest w wyzwaniach śmierci transformacja, więc kochani, być może przeprocesowanie tej zmiany na poziomie mentalnym, na poziomie psychicznym, jej zintegrowanie będzie wymagało trochę czasu i warto sobie ten czas dać, warto przeżyć to, co się będzie przytrafiać I warto też mieć z tyłu głowy, że nawet jeżeli Wy tę historię puścicie, odpuścicie, być może nawet będziecie już w stanie wybaczyć danej osobie, to robicie to głównie dla siebie, bo to Waszą energię przede wszystkim uwalnia. I nawet jeżeli często jest tak, że my już na jakimś poziomie wiemy, o jakie historie chodzi, bo tam coś już wcześniej pracowało, jakoś podskórnie, pod powierzchnią, my do danych decyzji dojrzewaliśmy, to mimo wszystko zmiana no, pociąga za sobą jakiś lęk, jakąś niepewność, no bo pewne drzwi, to co znamy, to co w jakimś sensie jest w cudzysłowie bezpieczne, bo jest znane, się zamykają i zanim wejdziemy w nowe, no jest pewien rodzaj niepewności. I karty ba- bardzo mocno to tutaj podkreślają. Więc drogi Strzelcu, może być tak, że po prostu ta zmiana, przejście od punktu A do punktu B w pewnych relacjach, w pewnych sytuacjach, być może w życiu zawodowym, może być dla Ciebie problematyczne, może tutaj różne emocje budzić i warto dać sobie na nie przestrzeń, warto się nimi zaopiekować. Natomiast no tutaj karty bardzo mocno podkreślają, że nie będzie możliwe już dłużej siedzenie z założonymi rękami, że trzeba będzie wyjść z jakiegoś zasiedzenia, z jakichś utartych schematów, wyrwać się z pewnych sytuacji i ruszać w nowe. I mam takie poczucie, że być może też tutaj okoliczności zewnętrzne trochę Was do tego, kochani, popchną. Ponadto też dla części osób możliwy jest taki scenariusz, że jeżeli szukacie kogoś do długofalowej relacji, to pojawi się jakiś mężczyzna, natomiast to może być osoba też w typie starego kawalera, której długofalowo mimo deklaracji dobrze jest w tym singielstwie i byciu solo, więc też, kochani, sprawdzajcie, jak to z Wami rezonuje. Tak dla Was wygląda ta prognoza i cały ten rozkład. Jak zawsze mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie i że dzięki tym radom, wskazówkom, ostrzeżeniom od kart w lepszym stylu być może przejdziecie przez ten miesiąc. Jeśli tak, to dajcie proszę łapkę w górę, zostawcie suba, zostawcie komentarz albo podzielcie się tym, jak te karty Wam się zmaterializowały. Zawsze mnie to bardzo cieszy. A jeżeli podoba Wam się to, co tutaj robię, chcielibyście mi postawić wirtualną kawę, to jest taka możliwość. W opisie do tego wideo jest link do serwisu Buy Coffee. Tu możecie z niego skorzystać. Natomiast jeżeli ciągnie Was do prognozy indywidualnej, czy to do rozkładu na miłość, czy do rozkładu partnerskiego, do rozkładu urodzinowego, czy być, chociaż strzelce już miały urodziny, ale do rozkładu na pracę, czy do rozkładu na finanse, to zapraszam do kontaktu mailowego albo przez mojego Instagrama, Pani od Tarota. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.